Panowie i panie, zaczynamy nagranie. A kto łapkę w dół daje, temu nie stanie. Dziękuję za pozdrowienia, za komentarze, za łapeczki. Przypominam, znów nie bawimy się rączkami, tylko klikamy, ponieważ tydzień czasu Wam odpuściłem, nic nie przypominałem o łapeczkach i znów są tego konsekwencje. Statystyki kanału poleciały na ryj. X6. Lecimy z tymi sprzętami, zaczyna się rozpogadzać, słońce powoli wychodzi. 23 950, rok 13, 380 koni, 3 litry automat, 224 przejechane w dieslu. M50D, LED, nawigacja, skóra i grzane pośladki. Przyjechałem, było zachmurzenie. W tej chwili znów słońce się przebija. Mam nadzieję, że coś będziecie widzieli wnętrza samochodów, ponieważ jak wiecie, kiedy słońce wyjdzie, światło się odbija i nie wychodzi to za rewelacyjnie. Tutaj mamy Rawkę Toyotę. U niego, słuchajcie, z cenami bywa różnie, ale jak dobrze ponegocjujecie, możecie liczyć na spore rabaty, tym bardziej jeżeli ktoś kupi u niego kilka aut naraz. Wtedy są do dużych negocjacji te ceny. 16 300, rok 16, 143 konie, 2 litry w dieslu, 153 przejechane, manual. Wersja Executive, LED, nawigacja, skóra i też grzane pośladki. Rawka 2 litry. O tyle dobrze, że wchodzi na nią ta mniejsza akcyza. Gdyby była 2,2, musielibyście bulić prawie 19% podatku od wartości z samochodu. Terios jest bez ceny, Mechu też jest bez ceny, więc podejrzewam, że jest już sprzedany. Skoro się tutaj szaran napatoczył, to może rzućmy okiem na cenę. 18, rok 14, 177 koni, 2 litry w dieslu, w manualu 137 przejechane. Wersja Cup, Bixenon, nawigacja, panorama i sporo jeszcze innych bajerów, jak tutaj widzicie na opisie. Wszystkie ceny możecie sobie porównać i sprawdzić na stronie sprzedawcy. Tam jest wszystko zastawione, więc nie będę się tam wpychał, bo i tak Wam dobrego ujęcia z tego nie jestem w stanie zrobić.
Tutaj mamy X5. Pisaliście do mnie często: Nygus, pokaż jakieś X5 z młodszych roczników. 23 800, rok 15, 218 koni, 2-litrowy diesel, automat, 220 przejechane. X-Drive Sport, LED Navi, kamera. Taki ma opis. Zobaczmy, jak wygląda tutaj środek. Wygląda na zadbany. Niedobrze, że wyszło teraz słońce, słuchajcie. Cieplutko Nygusowi w głowę, ale już widzę, że w szybach światło mi się zaczyna odbijać i nie wiem, jak wyjdą ujęcia ze środka. GLE 350D 4MATIC. Zaraz rzucimy na niego okiem. Tutaj przyuważyłem takie lekkie ryski na zderzaku. X5 wygląda na dosyć zadbaną. Żadnych większych ubytków na lakierze, obdrapań czy coś w tym stylu tutaj na niej nie zauważyłem. Postaram Wam się to pokazać najrzetelniej, jak potrafię, ale widzicie, jestem tutaj mocno zastawiony. Santa Fe ma tutaj leciutkiego wgniotka na klapie, a to są po wodzie zostały takie krople na zderzaku. Też mnie ktoś pytał, czy widuję Santa Fe. Powiem Wam, Santa Fe tutaj jest generalnie niezbyt wiele tych samochodów na sprzedaż. Ten poza tym wgniotem na tylnej klapie prezentuje się dosyć ładnie. 11 500, rok 10, 197 koni, 2.2, automat, 126 przejechane, diesel, przegląd nowy, wersja premium, Big Xenon, nawigacja i hak holowniczy. Rok 11, 200 koników. No już można sobie tutaj troszeczkę, myślę, tym sprzętem depnąć. Nie wiem, jak wygląda sprawa tutaj z chip tuningiem w tym samochodzie. Ile koni i ile momentu obrotowego można by tutaj mu dołożyć. Myślę, że jakby tutaj sprzedawcę dobrze przycisnął zadyszkę, jest do wyhaczenia. Tutaj mamy S-Maxika, więc skoro już tu jestem, to może rzućmy na niego okiem. Już ruda się pojawiła, jakieś lekkie zadrapania, jak widzicie, na aucie są.
Środek czysty i zadbany. Cena za tego sprzęta 6800, rok 9, 140 koni, 2 litry diesel, 141 przejechane, z pierwszej ręki, wersja Trend w automacie. I tutaj ma przycierkę, jak widzicie, też na błotniku. Piątkę może jakby mu położył. Przebieg niewielki, stąd taka cena. Dobra, wróćmy do tego Merola, bo już się Nygus zakręciłeś. Dzisiaj magnezu nie zażyłem, więc troszeczkę jestem rozbity, słuchajcie. Mechu 350D, czyli w dieselku i w Formatiku, czyli też w napędzie na 4 łapy. Spore ma fele tutaj, jak widzicie. Cena 45 za rok 17, 258 koni, 3 litry diesel, stówka przejechana. AMG pakiet, LED, nawigacja i do tego skóra. Kosztuje prawie dwa razy tyle co BMK X6. No nie wiem, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Tutaj mamy Audi Q5. Q5 za 32 800, rok 18, 190 koni, 2 litry diesel, automat, 82 przejechane. TDI, LED, nawigacja, grzane pośladki i podobno ogrzewanie postojowe jest w tym sprzęcie. Fotele materiałowe. Tak, wiem, zaraz zacznie się stękanie, że bieda edition, nawet skór nie ma. Ale musicie zrozumieć, że nie każdy lubi mieć skórę, nie każdy chce mieć skórę. Ja osobiście za skórzaną tapicerką w środku w aucie też wam powiem nie przepadam. Zresztą już wam o tym wspominałem kiedyś na nagraniach. Audiczka prezentuje się ładnie. Nie znalazłem na niej większych ubytków. Porszawka. Porszawka Cayenne Turbo 4.8 31 600, rok 11, 500 koni, 130 tysięcy przejechane. Bixenon, nawigacja, skóra. 500 koni już jest chyba czym depnąć. Tak mi się wydaje, że dla tych wymagających mocy tutaj raczej nie zabraknie. No i ze względu na turbinkę można, myślę, tutaj sobie jeszcze sporo pokombinować z tą mocą.
Tutaj mamy Discovery. Na początku myślałem, że to jest Evoque, już mi się cisnęło na język. 19 950, rok 17, 150 koni, 2-litrowy diesel, 140 przejechane. Discovery Sport w napędzie na 4, klima, LEDy i jakieś inne bajery w tym sprzęcie. Skóry nie ma. Jest troszeczkę dłuższy niż Evoque, ale łatwo się nabrać. Z przodu te światła praktycznie wyglądają identycznie jak w Evoque'u i ten tył w sumie też przyznacie, że jest podobny. Auto wygląda na świeże i zadbane. Znów się trochę zachmurzyło, więc jest szansa, że wyjdą lepsze ujęcia z tych samochodów. Picasso C4, tutaj widzę na lusterku jest przycierka. Środek czysty i zadbany, auto w automacie. Tutaj na nadkolu też jest przycierka. Lampa, jak widzicie, jest lekko pęknięta i tu jest przytarty lekko zderzak. Oponki są dodatkowe z tyłu komplet. Wygląda bieżnik dosyć ładnie. Ta C4 tutaj u niego już jakiś czas stoi, więc jest szansa, że jak przyciśniecie sprzedawcę, dostaniecie na nią spory rabat cenowy. Z tej strony ten S-Max wygląda dużo lepiej niż z tamtej, chociaż tutaj Nygus przyuważył, zobaczcie, co się tutaj dzieje, Ruda go przyatakowała dosyć konkretnie. Tak wygląda C4. Cena za tego sprzęta 5450. Rok 12, 111 koni, 1.6 diesel, 155 przejechane. Przegląd do grudnia. Wersja Selection, pierwsza ręka, klima i parktroniki. Myślę, że za 4,5 jest spokojnie do oddania. Znowu wrony kraczą, więc czas się stąd zawijać, bo robi się atmosfera grozy. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tych sprzętach. Ja osobiście z tych wszystkich samochodów chyba tutaj wybrałbym tą Santa Fe, ponieważ jest stosunkowo młoda, stosunkowo tania, dobrze wyposażona, w napędzie na 4. Czego chcieć więcej? Negocjować i kupować. Do następnego, pozdrowionka.